Siema, jakby to powiedzieć, stało się dla youtubera rzecz prawie najgorsza, albowiem nagrałem dzisiejszy odcinek właśnie, który obecnie e, wam pokazuję, tylko że niestety nie nagrał się dźwięk. Najgorsza rzecz byłaby, gdyby się nie nagrało samo wideo, ale, e, ale nie ma tego złego, więc po prostu dogrywam w tej chwili audio. No tak mogę przedstawiam, przedstawiam ten deck, oczywiście tam Auberon, wiadomo, e, Artgef, Eredin, bardzo mocna karta, Naglfar, żeby móc coś tam dobrać, jakieś karty, na przykład jakiegoś właśnie Auberona, albo właśnie Ozrela pod Herna, na przykład. A do tego oczywiście Krwawa Miazga, bo to jest fajna kontrolka i przy moich wysokich jednostkach to prawie zawsze robi więcej niż Werbunek. Oczywiście Goliat dla tempa, dla dominacji, ewentualnie dla Ozrela. Nitral, mm, który jest naprawdę mocny w tym deku, gdy go wzmacniamy liderem. Królowa Zimy to jest mega mocna karta, taka trochę Eliren powiedzmy na potworach. Barcie Widziadło też bardzo dobre, szczególnie, że się bafuje, więc też powiedzmy wytwarza tą trochę dominację, to jest coraz trudniejsze do zbicia. Czerwoni jeźdźcy, no to takie typowe osiem za sześć, mrozy na, mróz na cztery na dwie tury, też może od razu wyciągnąć mi yy, Królową Zimy. No i siepacz Dzikiego Gonu bardzo mocny według mnie obecnie, z uwagi na to, że są te karty właśnie te cztery jeden siedem, może po prostu je przesunąć do drugiego rzędu i często robi nawet przynajmniej siedem za pięć. Nadzorczyni, e, ponieważ może oczyścić jednostkę na jakiś tam Nilfgaard czy coś. Myślę, że się może przydać. Ogar Dzikiego Gonu. Myślę, że można zamienić na larwę, ale ja gram z ogarem, żeby było więcej gonu, bo to jest po prostu ciekawe. Załoga Naglfara to jest mega karta, naprawdę. Robi sześć za pięć od razu, a często nawet robi około dziesięć punktów. No coś pięknego, naprawdę. Jak gracie gonem, to tą kartę musicie mieć, tak samo według mnie jak się patcha. To samo na jeźdźca, ale coś niesamowitego, szczerze, siedem za cztery jeszcze z Veilem. No genialna karta, hmm, czy to właśnie jako taka startówka, no ale coś, coś genialnego. No i wojownik Gon, tak żeby powiedzmy dopełnić ten deck, zamiast wojownika można na przykład grać nawigatorem ewentualnie. No i właśnie gramy starym Eredinem, czyli skorupą, dlatego że jest to po prostu mega mocny, gdyż yy, buffujemy sobie albo Eredina, albo Nitrala. Można jeszcze grać mocą natury, czyli starym Leszym, ale uważam, że tutaj lepiej po prostu pasuje skorupa, bo i wytwarza dominację, i właśnie wzmacniamy sobie różne jednostki. Najczęściej właśnie Eredin i Nitral, yy, ale może też to być na przykład bardziej Widziadło, może być na przykład też Auberon, także spoko. Jedyne właśnie, że tracimy tą tarczę na bardziej Widziadle, ale tak Od razu mówię też, że nagrywam to jeszcze, miałem też pewien problem powiedzmy, więc nagrywam to też jakby już drugi, drugi raz ten odcinek, dlatego będzie już tylko jeden mecz. Też zobaczę, czy będą dwa mecze później, bo mm, zdecydowałem, że będę tak teraz powiedzmy nagrywać odcinki gdzieś tak co dwa dni robocze, więc kolejny myślę, że powinien być poniedziałek i raczej będzie to scoia, ponieważ to jest bardzo przyjemne do grania i bardzo fajne. I tak, dziwnie mi się na pewno będzie komentował mecz mm, już potem. I tak, gramy na niepohamowany głód. Oczywiście może to, no, raczej każdy chyba deck z niepohamowanym głodem, yy, głodem dla, gra Detlafa. Jest to myślę w miarę yy, logiczne. To oczywiście mulligan Królowej Zimy, nadzorczy nic niepotrzebna. No i myślę, to chyba wojownika też zmulliganowałem. Raczej takiego wojownika się zwykle mulliganuje, bo jednak nie jest to jakaś niesamowita karta. Ręka nie była jakaś fenomenalna, ale też nie była tragiczna. Fajnie, że mamy Artgef w pierwszej, ponieważ bardzo często grany jest pierwszy, nie zawsze, ale bardzo często właśnie gramy Artgef w pierwszej rundzie z uwagi na to, że potem ma to echo, więc wraca na top, na, na, ten, na szczyt deku. No tutaj widzę dobór naturalny, więc już się pozbył mojego ogara, dlatego to zamówiłem jak najbardziej larwy, zamiast tego można grać, ale mówię, nie gram takiego to totalnie mety po prostu, gram bardziej, żeby się trochę bawić. E, też co mogę jeszcze ewentualnie wspomnieć, to, to, to na pewno, że to jest trochę, no powiedzmy, i ciekawe, i trochę smutne, że jednak nie, nie gram ani Gelsem, ani Kerentirem, ani Nitralem, chociaż wszyscy pasują według mnie do obecnego gonu. Tak niestety nie gram żadnym z nich, ponieważ no, prawda jest taka, że nie, nie pasują jakoś, prawda, bardzo do tego. Znaczy taki Imlerit powiedzmy, znaczy może inaczej, no pasują, pasują, okej, pasują, tylko że po prostu nie mam jakich wsadzić niestety do tego deku. Tutaj zagrałem załogę na Glfara i wzmocniłem, bo może mieć tam jakieś removale, na przykład właśnie jakiś tam dobór, tego zdecydowałem się szybciej po prostu użyć tej załogi, już wzmocnić ją. Mm. No i tak to, tak to działa. A, też przewaga taktyczna właśnie. Polecam używać przewagi taktycznej, yy, z uwagi na to, że właśnie ona nam też wytwarza tą dominację. Jeden, ten, powiedzmy, moja ręka też, tak wspomnę, jeszcze nie była jakoś fenomenalna. Oj, tu mi się coś, bateria ten, bateria rozładowywała, ale to spokojnie, nie wywaliło mnie z meczu. Mm, o czym to ja mówiłem? Że a, yy, szkoda, że nie trafiłem Skolopendromorfa w pierwszej, ponieważ on już też spoko jest targetem potem yy, na jakiegoś yy, Ozrela, no i też robi bardzo dobre tempo w pierwszej rundzie, prawda? Tutaj już wyciągnąłem sobie Królową Zimy.
Bardzo dobra karta, naprawdę. Tak się tylko się zastanawiam właśnie, czy wolę ją wyciągać w pierwszej, czy może właśnie w drugiej, trzeciej rundzie. To też będę tak próbował różnie, ponieważ też zauważyłem, że jak ludzie przeciwko mnie grali gonem, to zwykle jednak wyciągali ją w późniejszych rundach. Tutaj bez problemu pierwsza runda wygrana, więc tutaj trzeba było gościa bleedować, nie było co do tego wątpliwości. No i tak właśnie sobie patrzyłem na te karty. Oczywiście Artgef na pewno też e, trzeba było zagrać, że potem wrócił na ten szczyt deku. Tutaj sporo trochę mrozu na pewno miałem na ręce, więc coś tam powymieniałem, żeby nie mieć tego dużo. No i karty nawet, nawet całkiem, całkiem spoko. Teraz zastanawiałem się, jak to dobrze rozegrać, bo też do końca nie wiedziałem, jaki to jest typ deku, bo on mógł się na przykład domyślić po tym liderze, że to jest full dziki gon. Mm, ale jednak ja byłem taki, no, czy on był taki, nie ja. Yy, znaczy widziałem, już grałem kiedyś na ten niepohamowany głód, yy, właśnie też z gonem. No ale nigdy nie wiadomo. No tak. Wystawiłem to bardziej widziadło taki, jako taki e, proaktyw. No i właśnie on zagrał dobór. Mm, także fajnie, że to się bafuje generalnie. Teraz tak, zagram Ikerna i bodajże wzmocniłem chyba ładunkiem z lidera. Yy, tak, chyba tak. I w sumie jedyne co wtedy, yy, czy mógł mi wtedy zniszczyć yy, widziadło, to był pasożyt. I pasożyt był oczywiście bardzo dobrym zagraniem z jego strony, ale, ale nie, nie miał aktualnie. I tutaj właśnie też macie pokazane, ewentualnie ktoś jeszcze nie wie, jak działa Veil, po prostu to jest na przykładzie tego widziadła, że y, karty z Veilem nie da się, nie da się dać jakichkolwiek y, statusów. Czyli nie można dać tarczy, nie można dać witalności, nie można dać nic. Nie można dać krwawienia, także to jest i dobre, i złe. Tutaj oczywiście zagrałem Wojownika Gonu, żeby już pozbyć się jednej larwy. Mogłem oczywiście użyć ładunku z widziadła, ale zdecydowałem się, że to troszkę nie ma sensu, bo samo Barciowe będzie się teraz buffowało, więc no nie sądziłem, żeby to dobre zagranie, a larwa może być też targetem po prostu pod czerwonych jeźdźców bądź Artgef. Dlatego nie zdecydowałem się użyć y, rozkazu. No ale naprawdę, naprawdę muszę powiedzieć, że e, bardzo dziwnie się tak e, komentuje już po, po, e, po samej grze. Niestety mówię, miałem mój komentarz na żywo, ale przykro mi to mówić, no nie nagrał się, no cóż.
No i tutaj zdecydowałem się, że to jest... Yy, także teraz dobrze byłoby zagrać Goliata. Dla tempa jeszcze. Niech tu on się rozstawi troszkę lepiej, żebym mógł mu zagrać jakiś Artgef czy jakiś tam jeźdźców. <clears throat> Przepraszam najmocniej. No i tym razem on zagrał Barcio Widziadło i tu właśnie można było zobaczyć, jak po prostu mocną kartą jest siepacz gonu. I teraz proszę bardzo. Wystawiłem siepacza yy, za pięć punktów, faktycznie, ale przeniósł widziadło. I teraz bardzo mocny Artgef już może być zagrany, bo też właśnie te karty z ten, co mają ten Veil cztery jeden siedem, po pierwsze według mnie dostaną nerfa na osiem w werbunku. Po tak samo jak te ewoluujące karty wszystkie dostaną według mnie co najmniej dwanaście w werbunku nerfa. Dlatego, że są one po prostu za mocne. Szczególnie, że te jeszcze właśnie z tym, że jeżeli rozkaz nie jest użyty, no to naprawdę jak się nawet je przeniesie, to ciągle jakby ta i druga umiejętność jest aktywowana. No i tu już mm, całkiem, całkiem spoko, myślę z mojej strony. I tutaj uważam, że popełniłem błąd, ponieważ wykorzystałem, e, z tego co pamiętam, wykorzystałem rozkaz. Chyba z widziadła teraz mi się wydaje, ponieważ chciałem już powoli wychodzić z tej rundy. Moim zdaniem to był błąd. Tak mi się wydaje, że chyba wykorzystałem już. Już nie jestem pewien. Już trochę tak powiedzmy nie pamiętam wszystkiego. Ale wydaje mi się, że chyba wykorzystam ten order, bo już po prostu chciałem yy, wyjść z tej rundy, bo już nie miałem takich mocnych kart, no bo tutaj jeszcze było trochę tych tur, tego mrozu, więc ci czerwoni jeźdźcy nie byliby tak mocni. No więc zdecydowałem się wykorzystać ostatecznie ten rozkaz. No i miałem nawet spoko, spoko ten, yy, spoko przewagę, tylko że tutaj zagrał Mirunę. No i jeszcze miał pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, ale no trafił w tą lepszą kartę, więc przeniósł mi yy, tego tutaj. I hmm. Teraz się w sumie tak zastanawiam, czemu nie spasowałem tego teraz, ponieważ zagram jeźdźców. Yy, myślałem, że jeszcze tak na spokojnie w sumie będę mógł sobie zagrać tych jeźdźców bez problemu. No, myślę, że to był błąd z mojej strony. Chociaż w sumie kto wie. Ale też nie byłem, byłem całkiem zadowolony, nawet jakby będąc kartę do tyłu, yy, ponieważ jednak on yy, stracił aż dwa ładunki z lidera, więc nie miałby tak po prostu yy, fajnego Detlaffa na finishera. I widać, że on chciał być mega kart do przodu, dlatego zagrał teraz Detlaffa. I zdziwiłem się właśnie, że już oddał całego lidera, więc byłem też całkiem z tego powodu zadowolony.
No i jeszcze widać, yy, ma trochę punktów przewagi, ale ma też ten mróz, prawda? Dlatego wiedziałem, że mogę to, że nie będę po prostu oddawać tej rundy. Więc najeść C N L. Tutaj też całkiem fajnie, bo po prostu dostał, yy, nie, nie trafiło w ten pancerz, że nie stał, bo tam było Ekima na siedem, to nie, nie Endriaga, przepraszam. No i jednak musiał też nad-, nadgonić to tempo z tym mrozem, no i zagrał yy, siepacza. I to był, to dawało mi szansę pasu. Tylko że uwaga, teraz patrzcie na tę sytuację. Są cztery piątki. Jedna ma pancerz, dwie mają pancerz i dwie nie mają. Wiedziałem, że lepszej sytuacji yy, no, do pasu nie będę miał i niestety trafiło w siepacza. Siepacza i teraz ja nie rozumiem jednej rzeczy, ponieważ mój przeciwnik w, tym, w tej sytuacji, czego bardzo nie rozumiem, powinien był po prostu spasować najzwyczajniej. Powinien był to spasować, może nie wiedział o tym, że jak on teraz to spasuje, to ten jeszcze bardziej widziadło mu się zbafuje o jeden i on by to wygrał z kartą do przodu. Owszem, z, lid-, z liderem, bez lidera, ale ja mam i tak tylko jeden ładunek. I to by mu naprawdę, no, mogło ugrać grę, ale oddał nie wiedzieć czemu jeszcze Ozrela. Znaczy miał pewnie Oberona jako ostatnią kartę, to już tak zaspoileruję. Ale i tak, mm, i tak szczerze nie rozumiem tego zagrania. Powinien był po prostu pójść na y, kartę do przodu. No ale cóż, nie wykorzystał tego i to dało też szansę mojemu Ozrelowi. No i miałem oczywiście Oberona w ostatniej wersji, Artgef yy, i jeszcze Nitrala. No i się patrz, to był spoko, to był spoko zestaw, ale wiedziałem, że są lepsze karty, że jest jakiś Eredin, że jest Ozrel, no i trafiłem na Glfara. Na Glfara trafiłem, więc yy, mogłem trafić albo Miazgę, znaczy miałem pewnego albo yy, miałem, no w każdym razie yy, albo bym trafił Ozrela, albo Eredina, albo Miazgę. Wiedziałem, że Miazga może już nie być taka mocna, przez to, że nie ma Ozrela, więc, ale, więc bardziej myślałem o Eredinie albo o yy, Ozrelu. Ale niezależnie czy ten, czy ten byłby do, dobry traf, no jako taki proaktyw zagrałem po prostu Nitrala i to co mówiłem, wzmocniłem go ładunkiem z lidera, ponieważ to jak najbardziej działa. I teraz on jest naprawdę trudny do zbicia. No i Artgef. Artgef to jeszcze ee, traci punkt na tej tarczy Nitrala, ale jest do Królowa Zimy. No to ja zagrałem swój Artgef i zaatakowałem Królową Zimę, żeby po prostu już to pokrzepienie u, u niej znikło. Naprawdę aż pięknie się patrzy na to, kiedy mamy cztery, cztery rzędy w trzaskającym mrozie, że kiedyś faktycznie do tego doszło, że pogodynka jest mocna. No super się gra tym gonem, no coś pięknego naprawdę, że, że, no, że w ogóle mamy ten dziki gon, bo to jest obecnie moja ulubiona talia, nie będę okłamywał nikogo. No i właśnie Oberon. I co on tam trafił? A właśnie, on trafił na załogę na Glfara. Tak jak powiedziałem, bardzo dobra karta, ale nie na krótkiej rundzie, na pewno nie na takiej, gdzie już jest mróz.
No bardzo słaba załoga Naglfara, nie będę ukrywać, bardzo słaby Auberon. I zdecydowałem się teraz yy, ja zagrać, chyba, chyba Auberona mi się wydaje teraz zdecydowałem się zagrać. I tak wiedziałem, że to wygram, bo po tak słabym Auberonie z jego strony byłem raczej pewny zwycięstwa, bo no tutaj miałem pewne siedem punktów, ale zdecydowałem się na siepacza, ponieważ w tym przypadku siepacz jest zdecydowanie lepszy od yy, najeźdźcy N L, yy, gdyż może przesunąć właśnie na przykład jego najeźdźcę i on będzie ciągle otrzymywał jeszcze obrażenia od mrozu. Także, także naprawdę spoko. No i Goliat jeszcze też dla tempa z jego strony, ale to już nie wystarczyło oczywiście. No i Naglfar, no i cokolwiek tam mogło być. Był akurat Eredin, więc czemu nie. Szkoda tylko, że nie pokazałem jakby faktycznej potęgi Eredina na y, długiej rundzie, bo naprawdę na długiej rundzie to on robi miazgę totalną. Ale cóż, udało się wygrać fajnie. Gdyby nie błąd przeciwnika, moim zdaniem bardzo możliwe, żebyśmy tego nie wygrali, ale cóż. Za błędy się płaci, może nie wiedział, że mógł to spasować. Tak czy siak jestem zadowolony z tego deku, gra się naprawdę bardzo przyjemnie. Jestem mega zadowolony. Jedyne co jeszcze wspomnę to to, że nie gram, o, w ogóle nie mam Imlerita stworzonego, ale to sobie prędzej czy później stworzę, że nie gram żadnym z tych głównych wielkich generałów Gonu, tak, czyli właśnie Gerasem, Imleritem czy Karantirem, ale można ich sobie wsadzić do deku, tylko że w mojej wersji jest to raczej trudne. Jeżeli już bym coś zrobił, to faktycznie wymienił, yy, tak żeby tak faktycznie ten, taki, ta moja wersja Gonu była powiedzmy mocniejsza, no to wymieniłbym jednak ogary na larwy. To tak z moich obserwacji, ale poza tym to, to myślę, że raczej daje radę tak jak jest to, tak jak to wygląda obecnie. Tak samo można by też popróbować w typu, że jakoś tam wsadzić na przykład Gersa zamiast Naglfara, ale wolę ten mieć ten Naglfar, yy, bo jednak wyciąga mi często właśnie jakiegoś Auberona, wyciąga mi jakiegoś tam Eredina, jakiegoś yy, Ozrela, więc Naglfar zdecydowanie lepiej po prostu pasuje do tego deku. No to już yy, ja bym chciał powoli kończyć ten odcinek, mam nadzieję, że się podobało. Yy, co jeszcze wspomnę, a że kolejny odcinek najprawdopodobniej w poniedziałek to będzie Scoia'tael z Eithne, yy, to nowy deck pod symbiozę i ogólnie taki spelatel. A teraz chciałbym serdecznie podziękować za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że się podobało. Polecam zasubskrybować kanał po więcej kontentu gwintowego i oczywiście teraz mówię odcinki co kilka dni, bo pan lusterko. Także do widzenia, no i cześć.